Witam Państwa. Witam Ciebie jeszcze raz bardzo serdecznie, droga Roberto, Pani Prezydent. Jak Państwo wiecie, współpracujemy z przewodniczącą Parlamentu Europejskiego, panią Robertą Metsolą od wielu, wielu lat i możemy zawsze liczyć na jej wsparcie w bardzo różnych kontekstach. Muszę powiedzieć, że przy wszystkich dzisiejszych emocjach, które targają Unią Europejską w związku z Ukrainą, liberalizacją handlu, protestami rolników, kwestiami praworządności, migracji, mógłbym wymieniać jeszcze wiele innych tematów, które ogniskują uwagę opinii publicznej i polityków europejskich. W każdej z tych spraw mogłem zawsze liczyć na pełne zrozumienie i bardzo dobrą współpracę z panią przewodniczącą. Dzisiaj także rozmawialiśmy z oczywistych względów o zbliżających się wyborach do Parlamentu Europejskiego. Obecność pani przewodniczącej w Polsce jest też takim znaczącym elementem w kampanii profrekwencyjnej. W Polsce frekwencja w wyborach osiągnęła rekordowe wymiary zarówno 15 października, ale także w czasie ostatnich wyborów do Europarlamentu. Także myślę, że to jest dobre miejsce, droga Roberto, żeby rzeczywiście głośno i wyraźnie rozmawiać o tym, jak ważne są wybory europejskie i jak ważny jest Parlament Europejski. My w Polsce w tej chwili koncentrujemy się, i to także dotyczy bezpośrednio instytucji europejskich, na kwestii bezpieczeństwa żywnościowego jako części generalnie problemu bezpieczeństwa Polski i całej Unii Europejskiej w kontekście wojny, ale także w kontekście decyzji dotyczącej liberalizacji handlu z Ukrainą czy niektórych aspektów Zielonego Ładu. Ja z wielkim uznaniem przyjąłem decyzje, które zapadły w Parlamencie Europejskim pod przewodnictwem pani przewodniczącej Metsoli w odniesieniu na przykład do pestycydów, czyli to jest jeden z przykładów, gdzie udało się znaleźć pewne rozwiązanie, które ułatwia także naszym rolnikom, naszym producentom życie w tych trudnych czasach. To oczywiście jest niewystarczające. Rozmawialiśmy dzisiaj długo na temat też specyficznej sytuacji polskiego rolnictwa w związku z i geografią, i charakterem polskiego rolnictwa. Liczę tutaj bardzo na zrozumienie szefowej Parlamentu Europejskiego i wiem, że się nie przeliczę, wiem, że takie zrozumienie uzyskaliśmy. Nie ulega wątpliwości, że europejscy, w tym polscy rolnicy, muszą mieć pewność, że rozwiązania, jakie będziemy przygotowywali, będą dla nich przyjazne, a nie wymierzone w ich podstawowe interesy.
I dlatego, i mówię tutaj zarówno o eksporcie produktów rolnych i żywnościowych z Ukrainy do Europy, jak i o niektórych zapisach w Zielonym Ładzie. To nie jest proste. W ogóle nie ma dzisiaj prostych sytuacji w europejskiej polityce, ale będziemy musieli tak czy inaczej wspólnie jeszcze w tej kadencji i w przyszłej kadencji parlamentu skuteczniej zacząć dbać o interesy producentów rolnych w Europie i w Polsce. To nie jest tylko kwestia ich interesów, chociaż trzeba je też szanować. Każdy ma prawo do pełnego respektu, szacunku i zrozumienia dla własnych interesów w Europie. Ale to jest także kwestia fundamentalna bezpieczeństwa całej Unii Europejskiej i Polski w kontekście zagrożenia wojną, znaczy trwającą wojną w Ukrainie i zagrożenia konfliktem globalnym, które nie jest abstrakcją. I wszyscy musimy się do tego przygotowywać, możliwie zjednoczeni, mając także na uwadze bezpieczeństwo żywnościowe. Będziemy o tym rozmawiać także na najbliższej Radzie Europejskiej. W marcu nie tylko ja zwróciłem się o to, aby kwestie rolników, ich interesów były w agendzie spotkania Rady Europejskiej w marcu i liczę tutaj też oczywiście na pełną współpracę i wiem, że mogę na to liczyć po dzisiejszym spotkaniu z panią przewodniczącą Robertą Metsolą. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za to, co przez całą kadencję robiłaś dla Europy, a także dla mojego kraju. Byłaś zawsze bezkompromisowa, jeśli chodzi o kluczowe wartości, a równocześnie bardzo racjonalna, elastyczna, pragmatyczna, kiedy trzeba było znajdywać rozwiązania takie na dziś. I możesz liczyć, droga Roberto, na pełne wsparcie swoich polskich przyjaciół dziś i jutro.
Thank you very much. Good afternoon,
Dziękuję bardzo za te wspaniałe słowa.
dear Donald. I'm very much delighted to be here today in beautiful Warsaw in this special year as we celebrate 20 years of Poland's membership in the European Union.
Szanowny panie ministrze, bardzo cieszę się, że jestem dzisiaj tutaj, w tym szczególnym momencie w Warszawie, ponieważ właśnie świętujemy dwudziestolecie przystąpienia Polski do Unii Europejskiej.
I am particularly happy to be back here at a time when Poland is rapidly returning to the heart and center of Europe, returning to be the leader that we all know it is.
Bardzo się cieszę, że powróciłam tutaj właśnie w tym momencie, kiedy Polska powraca do serca Europy, staje się jej liderem.
I am currently visiting EU member states in order to increase awareness about the European elections and to encourage people, particularly young people, to vote.
Teraz właśnie składam wizyty w różnych państwach członkowskich, żeby zwiększyć świadomość dotyczącą wyborów do Europarlamentu.
And I'm here to listen to the concerns and the expectations of Polish people.
Chcę nakłaniać młodych ludzi do tego, żeby głosowali.
After the 9th of June, there will be 720 members of the European Parliament coming to Brussels, 53 more, 53 from Poland, one more than in the current legislature.
Wiem, że tak też musi być w Polsce. 9 czerwca zbiorą się wszystkie państwa członkowskie w Brukseli i wiemy, że po tych wyborach Wszystko może się zmienić, ale też wszystko jest w naszych rękach, ponieważ ci ludzie, którzy będą wybrani, będą mieli wpływ na kształt Europy i też Polski, innych krajów, więc to do was należy
Who those people are and what they stand for is in Polish voters' hands. They will shape policies and adopt legislation that affect all of Poland and Europe. And it is up to you to choose, to vote. And allow me a moment to thank Poland and you personally, Prime Minister, for your commitment and leadership.
głosowanie. Dziękuję w tym momencie
Where some thought there would be small steps, you have already made giant leaps back towards Europe.
panu premierowi za to przywództwo. Już wiele wykonaliśmy, wiele kroków zostało poczynionych ku temu, by umocnić Europę.
The Prime Minister and I spoke for a long time about the very real challenges facing Polish and other European citizens and how we can address them.
Już rozmawialiśmy o wielu wyzwaniach, które są ważne dla Europy, dla polskich obywateli.
In all my discussions with young people, politicians, and also people of all ages, I make a point to be proud of Europe's successes, and we have had a few, but also to be honest and open about where we can do better, about where we may have gone too far, too fast, and how we can address some frustrations with our processes.
Jakie rozwiązania możemy tutaj zaproponować? O tym właśnie rozmawialiśmy. I rzeczywiście jestem też, muszę powiedzieć, dumna z wielu sukcesów, które już stały się naszym udziałem. Natomiast jestem otwarta na to, żeby poprawić sytuację, żebyśmy mogli na przykład stawić czoła frustracjom, które się pojawiają.
And to me, the answer is dialogue, it is discussion, it is convincing people to vote next June.
Dla mnie odpowiedzią jest dialog, dyskusja, przekonywanie ludzi do tego, żeby głosowali właśnie w czerwcu.
And as I said, the solution to our climate challenges must also include our farmers and agricultural sector.
I tak jak już powiedziałam, rozwiązanie związane z polityką klimatyczną musi brać pod uwagę sektor rolny.
We must leave no one behind, especially with a war raging on our borders.
Nie można nikogo pominąć, zwłaszcza w kontekście tej straszliwej wojny, która jest za naszymi granicami i mam nadzieję, że jestem przekonana, że znajdziemy odpowiednie rozwiązanie.
I am convinced that we can find a way forward. Now, dear Donald, you have always taught me that our Europe must be one in which we stand up for our values, for democracy, for freedom, and for the rule of law, even when it's difficult or when it is under threat.
Szanowny panie premierze, drogi Donaldzie, zawsze mówiłeś, że musimy wszyscy razem bronić naszych wspólnych wartości, demokracji, praworządności i pokoju, nawet jeśli będzie się te wartości podważało, jeśli będą one zagrożone, bo to jest coś, co nas definiuje.
Because that is what defines us. When war is no longer unthinkable and fewer people live in a democracy than outside of one, our Europe must be the superpower of rights, freedoms, and prosperity.
Wydawało nam się, że nie będzie już nigdy wojny. Nasza Europa właśnie musi być przykładem przestrzegania tych wartości, wolności i dobrobytu.
A Europe with Poland at its heart, where everyone feels part of it, where everyone can feel their potential.
Oczywiście Polska znajduje się w sercu tej Europy. Każdy musi się móc z nią identyfikować i wiedzieć, jaki jest jej potencjał.
That is why we must remain united and stand firmly against Russia's aggression and in our support for Ukraine.
Dlatego też musimy być zjednoczeni i jednoznacznie potępić agresję rosyjską w Ukrainie.
And I know that we can do that and find a way to protect our internal markets at the same time.
Wiemy, że możemy tego dokonać tego, żeby wesprzeć Ukrainę, ale też i chronić nasze wewnętrzne rynki.
The sense of responsibility that you have shown Europe and the world is unparalleled, particularly when it comes to the amazing display of generosity and solidarity in opening up your homes and your heart to millions of Ukrainian people forced to seek refuge.
To, czym Polska się wykazała, jeśli chodzi o pomoc Ukraińcom, to jest coś bez precedensu. Otworzyliście swoje serca, swoje domy milionom uchodźców ukraińskich, którzy szukali tutaj schronienia.
So, dear Donald, it's great to be here.
Drogi Donaldzie, bardzo się cieszę, że jestem tutaj i cieszę się, że Polska powróciła do serca Europy.
It's great to have you in Poland back. Thank you. Dziękuję bardzo, dziękujemy Państwu.
Thank you very much.